Ciężko się nagrywa. Na pewno to zrobiłam, no bo inaczej bym tego nie odhaczała raczej. Tu mają inny system niż w pozostałych marinach, w których do tej pory byłam, więc jest chip przypisany do jachtu, który uruchamia wodę i prąd. Tutaj jest akurat woda niezdatna do picia i taką właśnie potrzebuję, żeby umyć pokład, a tutaj niżej jest woda zdatna do picia. Jak się przyjeżdża na łódkę, to są takie najważniejsze rzeczy, które trzeba zrobić. Po pierwsze, przewietrzyć, a po drugie, odpalić silnik. Dobra, wypruwa ładnie wodę. Moi rodzice przeszukali archiwa domowe, wszystkie kasety stare i odnaleźli bardzo fajne nagrania. I pomyślałam sobie, że to jest świetna okazja do tego, żeby nagrać film o tym, jak wyglądała Pescara dawniej i jak wygląda dzisiaj.
Chodźmy tutaj usiąść na ławce.
Jak wyglądał port, w którym teraz stoimy. Dokładnie pod tym znakiem mam zdjęcie, jak byłam mała. Tutaj teraz są trybuny i one są już od dłuższego czasu. Natomiast pamiętam, że jak byłam bardzo mała, miałam może 5-6 lat, to tutaj nie było trybun, a była fontanna. Wydaje mi się, że w tym miejscu, gdzie teraz jest skatepark, to kiedyś tutaj był taki dmuchany wielki wieloryb. Wydaje mi się, że to było w tym miejscu.
Ten skatepark jest nadal na terenie mariny. Też są fajne graffiti, podejdę. Strasznie mocno wieje dzisiaj. Ciężko się nagrywa. <laughs> Natomiast właśnie tutaj na tej plaży, na tym Morzu Adriatyckim, nauczyłam się pływać.
Mam jedną. Popatrz się, ale malusieńka.
No zostaw już. Już filmuję ją. Teraz się zgubiła. Musisz ją oddać szybko, żeby znalazła tamte swoje siostrzyczki.
Tam daleko są surferzy, surfują na desce. No i też jest jakiś pan, który pływa. Morsuje, bo jest połowa listopada. Zamiast muszelek są jesienne liście. Wydaje mi się, że to jest taki ostatni... Ło, że to jest taki ostatni piękny dzień. Jeszcze ostatni powiew lata. Na okres zimowy zdejmują huśtawki, bo mogłyby odfrunąć przy takim wietrze, wcale się nie dziwię. Chowają tutaj wszystko, cały sprzęt. No, a na takich zjeżdżalniach jak ta śmigałam, jak byłam mała. Być może nawet na tej? Nie pamiętam aż tak dokładnie.
Da acqua e sapone con l'acquisto di due abbronzanti, un parasole per auto in omaggio.
Accademia Newton. Recupero anni scolastici di ogni ordine.
Za każdym razem jak opuszczam jacht, to robię sobie taką listę rzeczy, które na pewno muszę zrobić, zanim opuszczę pokład. Czyli to są na przykład zawory w kuchni i w łazience do zamknięcia i masa innych rzeczy, które trzeba zrobić, zanim się stąd wyjdzie. Także ja wolę mieć taką listę, dlatego że jestem z tych osób, które wracają się po 10 razy, żeby sprawdzić, czy na pewno zamknęły dom. Także wolę mieć taką listę, bo wtedy wiem, że jak sobie coś zaznaczyłam, to na pewno to zrobiłam, no bo inaczej bym tego nie odhaczała raczej. Wyłączam lodówkę i zostawiam ją otwartą. Bo jakbym zostawiła zamkniętą, to mogłaby się zaśmierdzić. Zawory w łazience. 3. Raz i dwa. Powiem wam, że jestem mocno padnięta, bo to jest stresujące zamykanie jachtu. <laughs> Przynajmniej, no jak to są dopiero początki, bo tak naprawdę to są moje początki na jachcie, także sama wszystko podłączam i sama wszystko wyłączam później, jak wyjeżdżam. Także no, pierwsze razy są zawsze trudne. Cieszę się, że już to wszystko pozamykałam. Zrobiłam sobie też zdjęcia. Także oprócz tego, że robię sobie listę i odhaczam rzeczy, które już zrobiłam, to robię też zdjęcia telefonem, żeby potem być pewna, że wszystko zostało pozamykane tak, jak powinno zostać. Za chwilę znajdę jakiś bar, wypiję sobie szybkie espresso, napiję się wody i zabieram was na miasto. Pozwiedzamy trochę Pescarę razem.
Indossa un po' il braccio, Marco, mentre.
Bardzo mi się podoba ten widok. Z jednej strony palmy, a z drugiej strony jesienne drzewa. Genialne. E come si chiama?
Unico, unico, sì, con la K.
Unico? Ah, bellissimo.
Sì, è unico, bravo.
A jak bardzo lubię koty.
Nie mogłam się oprzeć i nie wziąć stracciatelli. Jak byłam dzieckiem, to też brałam tylko ten smak zawsze. O, jak samolot leci.
Tam sobie stoimy w porcie, w marinie. Bardzo ładnie dzisiaj widać Majelle i Gran Sasso. Nie będę opowiadać legendy tych gór, bo już kiedyś ją opowiadałam. Natomiast ta legenda jest niesamowicie ciekawa, także jak macie czas i chęci, to zachęcam, żebyście się z nią zapoznali. Tam mewy mają jakieś zebranie, widzę. Jest ich cała masa tam. Nad czymś debatują. Pusta.